Cześć, witajcie, z tej strony OXY Game, a dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta. To jest pierwszy mój filmik, więc myślę, że wam się spodoba. Postaram się przy nim. I wiem, że dużo ludzi nie lubi Minecrafta, ale są też ludzie, którzy go lubią, więc stworzymy sobie, więc no. Nagram go, stworzymy nowy świat, nazwiemy go, nie wiem, seria pierwsza, przetrwanie, całość świata, dobra, wszystko jest ok. Długo decydowałem się, żeby nagrać pierwszy filmik, ale no, w końcu będzie, no znowu jakieś zero. Na gorszej strukturze mnie nie mogło zespawnić. Wezmę sobie trochę do ziemi, żeby robić taki początkowy, a wy po prostu zadecydujecie, no, co zbudować w następnym odcinku. Sobie zbieramy wtedy surowce. Ten odcinek będzie trwał około, nie wiem, 10 minut co najmniej. Dobra. 20. Jakiś lag. Dobra, 30 nam wystarczy. O, krowa. Dobra, nie będę biegł, bo jeszcze zgłodnieję szybko. <clears throat> A, tego niestety nie chcę. O, mam cave'a, jest ok. Giń. O, ok, jest pierwsza. Teraz drugą sobie. Trochę myszki niedopasaną, ale... Żeż ty, kurde, giń. No, dzięki. Wrócę tutaj, ja tylko zbiorę. O, jest drzewko. Jest. Jednak coś rośnie na tej wyspie. O, są to... O, jednak to będzie taki najgorsze miejsce. Niby jest jedno drzewo, ale no przynajmniej są te owce, to będzie można sobie łóżko. No, więc wykopaliśmy sobie drewno. Z tego co pamiętam, owce są najgłupszymi chyba, bo zwierzętami w tej grze, bo nie uciekają. Więc można je szybko pozałatwiać. I sobie 3 wełny zebrać. Jakby ktoś się pytał, gram na wersji 1.11.2. Jest to najnowsza wersja tymczasowo pewnie, bo wyjdą nowe pewnie, najpewniej.
Jak będę sobie budował domek, to tam na bogato. Żeby mieć jedzenie. A jeszcze ostatnio, żeby było przynajmniej dwa łóżka. Jakby ktoś miał dołączyć do mojej serii później. Dobra, no kurde. Serio? Tylko jedno drzewo? Na taką gigantyczną wyspę tylko jedno drzewo. O, są sadzonki. Przeżyjemy. 1, 2, 3, 4, 5, ok. Czy tam się pali zombie? Ta. No to jedzie. No. Już pokonałem go. <laughs> Jakby ktoś nie wiedział, to zbieram trawę, żeby mieć zboża, bo z niektórych wypadają zboża i ziarenka zbóż i później można je właśnie zasadzić, urosną i można z tego chleb zrobić. No bez kitu bieda na tej wyspie, masakra. Na pewno się później gdzieś przeniosę, więc... Jeszcze jedno drzewo może wypadnie, nie wiem. Chyba nie. Dobra, no to trzeba zrobić sobie workbencha. Sobie go położyć na razie tutaj. Te patyki. No dobra, jeszcze motykę sobie zrobię. I miecz.
Co ja zrobiłem? Dobra, to teraz zbiorę sobie to i pójdę kopać kamień. No, to powinien być. A łopaty nie zrobiłem sobie, ale da się przeżyć. Kurde. Pan. No serio, jak się przestraszyło. A mamy nitki. 5. Dobra, potrzebuję 9. Co najmniej. Aha. Okej. Wleciało coś z tego drzewka jeszcze? Nie. I tak nic pewnie by nie wleciało. Tą sadzonkę tak trochę przestawię. To wyglądało, jakby było trochę za blisko. To też. Tu. No. A, 8 było potrzebnych, no. No nie. Mam problem. Właśnie się skończyło drewno. Wow. Więc tak, drewna nie mamy. Będzie czekać, aż te sadzonki urosną. Nawet, no nie. Nie. Nawet sobie, kurde, łóżko nie mogę zrobić. Dobra, zjem na razie to surowe. Nic mi nie powinno być od baraniny. Pewnie wiele ludzi powie, że marnotrawstwo, bo jak się zrobiłem, to o wiele więcej jedzenia daje. Ja za więcej jedzenia. No, mam miecz, teraz można kosić kwiatuszki. No, ja dwa hity.
Dobra, miałem. Ale dobra. Tak więc co myślicie o tej mapie? Czy lepiej powinniśmy ją od nowa zacząć jakoś, czy co? Czy mam tak sobie żyć? Kurczę, z początkową ilością drzewek 1. Po prostu to mnie dobiło trochę. Dobra. Mam patyk. Noc. Nie. Tak już się noc robi. Gdzie są te kurde 5 drzewek? A, dobra, tam. Szybko, kurde, buduj coś. O nie, kurde. Dobrze, jesteśmy... Nie. Jeszcze nie jesteśmy bezpieczni. Idealnie. Co możemy zrobić? Nic nie możemy zrobić, tak szczerze. Musimy poczekać do rana. Dobra, więc tutaj zrobię krótkie cięcie i zaraz się widzimy. No, już jest ranek, już można pewnie wyjść, no. Jej, mamy drzewo. W końcu. Przeżyjemy. Może. Dopiero teraz dostałem osiągnięcie zbierania drewna. Zresztą i tak nikt nie czyta pewnie tego. Czy w ogóle ktoś kiedyś widział osobę, która się ucieszyła, żeby dostała achievementa za kopanie drewna albo za otworzenie ekwipunku? Dobra, trzeba tak zrobić. Wejść do tego... Nie. Tak, trzeba. Dobra.
Teraz muszę zrobić... Nie, jeszcze źle. Jeden. Oby starczyło, żeby zrobić węgiel. O, jabłuszko. I sadzonka. Poczekam sobie, aż wszystko spadnie z tego drzewa. Nie, co ja robię? Nie biegam. Rośnij. Rośnijcie wszystkie. <coughs> No. Dobra, mam 16 pochodni i będziemy żyć. Wypadło nie. Dużo z tego nawet wypadło. Zawsze sobie zostawiam jedno, żeby tego nie przekładać do później, żeby nie przekładać tego do ekwipunku z powrotem. A, myślałem, że jakiś pająk się spakował. 2, 3, mam na kilof. Miecz. Łopata. Motyka. Siekiera. Podobno człowiek nie widzi więcej niż 25 FPS-ów, a ja mam 36, jakoś widzę. Co ja mam zrobić? Aha. No nie.
Jednego drewna. Jednej deski. Już serio. No nie wiem, no nie no. No jednej mi zabrakło, no po prostu no nie. To jest za śmieszne. Nie. Może sobie postawię łóżko. Łóżko. Nie. No. Jest git. Drzwi sobie nie będę robić, bo się nie opłaca i tak będę się pewnie w następnym odcinku przenosić, to zależy od was. Zresztą no co tam napiszecie. No wiem. Więc chyba już dzisiaj nic nie zdziałam. Więc po prostu no god. Zniknęło, to znaczy. Dobra, więc ja tutaj wejdę z zamku. Zamknę się. I do widzenia do następnego odcinka. No więc na razie, cześć.